Ale czego no? Nawet, nawet go nie znokautowałem. Przepraszam, widzowie. Obiecuję, że na drugiej walce chłopa kurwa łapię za nogę i wyrzucam za oktagon. Jeszcze trzeba trochę potrenować. A to już niedługo druga walka. Już minie szybciej niż, niż dłużej. Kogo? Widziałem, że już poszedł całkiem rzetelny leak, więc jak ktoś się interesuje, to może już wie, ale nie będę sam mówił. W każdym razie dwa zero. Nie położyłem go spać, zanim wybija północ. No niestety, no. Chciałem wyjść wcześniej, tak jak mówię. Trzy minutki miałem do wyjścia. Planowo. Przychodzi babka, mówi, że za pięćdziesiąt minut jednak wychodzimy. Wszystko przez tą pierdoloną rzymską klatkę, którą nie potrafili rozkręcić. Ale to mi dało do myślenia, że rzymska klatka jeszcze nie osiągnęła swojego maksymalnego potencjału. A co gdyby zrobić walkę karłów w rzymskiej klatce? Albo pudełku na buty.